A teraz na końcu, chociaż Duch Święty był, był wzywany nieustannie dzisiaj w czasie naszego spotkania, ale jeszcze zakończmy naszą modlitwę, właśnie nasze spotkanie, jeszcze wzywając Ducha Świętego, prosząc, żeby wylał się na nas, żeby obdarzył nas nowymi darami, umocnił korzystanie z tych darów, które nam dał i posłał nas na misję nowej ewangelizacji w tym świecie, tak jak Jana Apostoła posłał, żeby go, go głosił swoim życiem, swoimi słowami, swoimi pismami. Więc teraz proszę, abyście położyli e, naszym też zwyczajem modlitewnym prawe dłonie na, na, ramieniu oso- na ramieniu osoby, która jest przed tobą, dobrze? Połóż prawą rękę na ramieniu osoby, która jest przed tobą, a e, lewa dłoń na ramieniu osoby, która jest po twojej lewej stronie. Także też jak tam nie ma kogoś przy tobie, no to połóż na, na skrzydłach anioła albo, albo na ramieniu świętego Jana Apostoła, albo świętego Ojca Pio. I teraz e, e, wzywaj Ducha Świętego dla tej osoby, dla tej osoby jednej i drugiej, na której położyłeś swoje dłonie, o rozpalenie Ducha Świę- darów Ducha Świętego w tej osobie, o nowe właśnie przyjście Ducha Świętego, o to, żeby ta osoba była silna w Panu, mężna, pełna Bożej mądrości, mocy, miłości. Wołaj teraz swoimi słowami albo w modlitwie w językach. Aja Maria, Valia, Voria, Soloi, alla fara le toloi, fara le toloi, saria, faria, saliai, eri fara lai, fara le toloi, fara la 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 la, ya shole le le le, alla la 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 la, ya ri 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 ya, eri fara fara le toloi, karia, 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 alla li ya ri ya ri Maria, marai, marai, alla la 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 la. Eri ari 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 ay. La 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 ya la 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 la. Ari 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 ay. Ari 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 ay. La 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 ya faria la la ya la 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 la. Ari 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 ay. Ari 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 ay. Ali ali ari ali ari ali ari ali ali. La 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 la.
Ari, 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 ali, ari, ali, ari, ali, ari, ali, ali, ari, seri, seri, ari, ali, ali, la, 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 la. Przyjdź, Duchu Święty, wylej się na nas, wylej się na cały świat, wylej się na Polskę. Duchu Święty, wylej się na nasze rodziny, na nasze domy, na miejsca, w których żyjemy, pracujemy. Przyjdź i rozpal nas. Przemień tą ziemię, Duchu Święty, odnów tą ziemię. A la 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 la. Ari, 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 ari. Pomóż zakładać święte małżeństwa, święte rodziny. Niech będzie dużo powołań kapłańskich, zakonnych, niech powstają nowe zakony, nowe zgromadzenia, nowe seminaria, nowe wspólnoty, grupy modlitewne. Niech powstaną nowi ewangelizatorzy także w, w mediach, w internecie. Przyjdź, Duchu Święty. Ari, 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 ari. Ala, la, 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 ari, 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 ari. Panie, niech powstaną nowe strony internetowe, nowe media katolickie, chrześcijańskie, ewangelizacyjne, ewangelizujące w Polsce i na całym świecie, Polaków i nie tylko. Przyjdź, Duchu Święty, jary, jalej, ala, la, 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 la. Daj nam nowych dziennikarzy, nowych polityków, nowych urzędników, nowych wojskowych. Przyjdź, Duchu Święty, nowych policjantów, ari, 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 nowych biznesmenów, którzy będą z wiarą szli przez ten świat. Keri, ali, ari, ali, ari, ali, ari, ali, ari, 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 ari. Pomóż, Duchu Święty, znaleźć dobrą pracę tym, którzy chcą pracować, a mają złą pracę albo nie mają pracy. Ari, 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 ari. Ala, la, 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 la. Niech powstają nowe szkoły chrześcijańskie. Przyjdź, Duchu Święty, Keri, dzięki Tobie. Aria, nowi nauczyciele, nowi wychowawcy, nowe pokolenie chrześcijan. Niech przyjdzie nowe pokolenie chrześcijan. Ari, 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 błogosław dzieci, które tu są, które będą nas słuchać. Ari, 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 błogosław kapłanów, którzy tu są i będą nas słuchać. Błogosław biskupów, którzy będą słuchali tego spotkania. Ari, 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 Maria. Jest to też słowo, które będzie słuchała osoba, która jest satanistą przez internet. Pan mówi, byłeś satanistą, teraz będziesz moim świętym. Teraz będziesz moim świętym.
Teraz będziesz moim świętym.
Allah, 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 Allah. Ari, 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 ari. Panie, błogosław też naszą premier, która miała ciężki wypadek. Prosimy o zdrowie dla niej. Kerio, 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 kerio. Dla naszych rządzących, którzy kierują się wiarą i, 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 i miłością w swoim, swoi, na swoich urzędach. Kerio, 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 kerio. Alalala. Błogosław naszych rodziców, rodzeństwo. Przyjdź, Duchu Święty, do nich. Duch Święty teraz przychodzi do Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty. Pariala. Sele fatahalamalajla. Idź i głoś Jezusa. Idź i głoś Jego Ewangelii. Czytaj Ewangelię, żyj Ewangelią, adoruj. Często się spowiadaj, często przyjmuj Jezusa w komunii. Idź i głoś, idź i nie ustawaj, idź i nie bój się, bo ja Cię będę posyłał. Spocznij w Duchu Świętym. Ale dam Ci nową siłę, nową moc, nową, nową, nowy zapał, nową gorliwość. Ci, którzy żyją w samotności, poznają też osoby właściwe dla nich. Pan błogosławi też, którzy tutaj są, a są w narzeczeństwie, przygotowują się do małżeństwa. Aria i małżonków Pan błogosławi. Aria, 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 le, la, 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 aria, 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 aria. Pan wylewa ducha czystości, abyśmy wszyscy żyli w czystości. Aria. Czystość jest piękna. Czystość jest z Boga. Aria, aria. Jak Jan Chrzciciel był czysty i święty. Aria, aria, aria. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. A teraz z wiarą i radością powiedz tej osobie, która jest przy Tobie, Duch Święty Cię posyła.
Duch Święty Cię posyła.
E, a teraz jeszcze drugie słowo tej osobie, która jest przy Tobie, powiedz: jesteś córką, jesteś synem Maryi.
Jesteś synem Maryi.
Dziękujemy Tobie, Panie, za to piękne, cudowne spotkanie z Tobą, z Maryją, z Janem Apostołem i prosimy, żeby te łaski, które otrzymaliśmy, przynosiły w nas wielkie owoce dla dobra nie tylko naszego, ale całego Kościoła i świata.
To piękne, cudowne spotkanie z Tobą, z Maryją, z Janem Apostołem. Prosimy, żeby te łaski, które otrzymaliśmy, przynosiły w nas wielkie owoce dla dobra nie tylko naszego, ale całego Kościoła i świata.
Teraz będzie błogosławieństwo.
Teraz będzie błogosławieństwo.
Poproszę księdza Tomasza, aby nam to błogosławieństwo udzielił.
Poproszę Tomasza, aby nam to błogosławieństwo udzielił.
I po błogosławieństwie będzie jeszcze krótka modlitwa.
I po błogosławieństwie będzie jeszcze krótka modlitwa.
Kto będzie chciał, tak jak mówiłem przed spotkaniem, to będzie <clears throat> można podejść tutaj do nas, do kapłanów, ale, ale idziemy tylko do jednego do, z kapłanów, nie przechodzimy od kapłana do kapłana.
Kto będzie chciał, tak jak mówiłem przed spotkaniem, będzie można podejść tutaj do nas, do kapłanów, ale, ale idziemy tylko do jednego do, z kapłanów, nie przechodzimy od kapłana do kapłana.
I proszę zrobić za chwilę przejście tutaj na środku kościoła, żeby osoby, które będą omadlane, mogły wyjść przez środek.
I proszę zrobić za chwilę przejście tutaj na środku kościoła, żeby osoby, które będą omadlane, mogły wyjść przez środek.
I proszę, na razie stójcie w swoich miejscach po błogosławieństwie.
I proszę, na razie stójcie w swoich miejscach po błogosławieństwie.
Proszę, żebyście tak nie parli do przodu, tylko osoby omadlane wychodzą przez środek kościoła i spokojnie podchodzą następne, tak żeby nie było takiego ścisku.
Proszę, żebyście tak nie parli do przodu, tylko osoby omadlane wychodzą przez środek kościoła i spokojnie podchodzą następnie, tak żeby nie było takiego ścisku.
Także stójcie na razie na swoich e, miejscach.
Także stójcie na razie na swoich e, miejscach.
E, proszę, żebyście też zabrali wszystkie swoje rzeczy, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby też w miarę możliwości zachować tutaj porządek, ład w kościele.
Proszę, żebyście też zabrali wszystkie swoje rzeczy, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby też w miarę możliwości zachować tutaj porządek, ład w kościele.
Jak dobry Pan pozwoli, to byśmy to się spotkamy
Jak dobry Pan pozwoli, to byśmy to się spotkamy
też jedenastego, tylko że marca, w drugą sobotę miesiąca marca, to będzie już okres, okres Wielkiego Postu, na spotkaniu dla młodych.
też jedenastego, tylko że marca, w drugą sobotę miesiąca marca, to będzie już okres, okres Wielkiego Postu, na spotkaniu dla młodych.
A za tydzień będzie jeszcze spotkanie ogólne dla wszystkich od godziny dwunastej na Przeprośnej,
A za tydzień będzie jeszcze spotkanie ogólne dla wszystkich od godziny dwunastej na Przeprośnej,
na Przeprośnej Górce.
na Przeprośnej Górce. Na Przeprośnej Górce.
Te błogosławieństwo jest związane z pobłogosławieniem wszystkich dewocjonali, które nabyliście.
Te błogosławieństwo jest związane z pobłogosławieniem wszystkich dewocjonali, które nabyliście.
Jeżeli są osoby do Komunii Świętej, to dopiero po modlitwie wstawienniczej niech podejdą tutaj do ołtarza i, i uklękną.
Jeżeli są osoby do Komunii Świętej, to dopiero po modlitwie wstawienniczej niech podejdą tutaj do ołtarza i, i
Wiele osób, które będzie z was wracać po spotkaniu, doświadczy wylania ducha radości. Także będzie taka, taka radość w niektórych samochodach i autobusach i busach, że nawet kierowcy będą się śmiali. I niektórzy będą musieli prawie że się zatrzymać, żeby trochę <laughs> przestać się śmiać. Yy, Jeszcze chcę, żebyśmy podziękowali kapłanom naszym. Podziękujmy. I podziękujmy wspólnocie Miłość i Miłosierdzie Jezusa. Jeszcze nie było oklasków dla Jana Apostoła. Dla Jana Apostoła oklaski jeszcze.
I podziękujmy też ojcu Danielowi, naszemu pasterzowi.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.